No to przede wszystkim ciepło, rodzinność, gościnność.
Yes, so they're very welcome, and they'll give you your la- their last um, their last food on their table. Um, but I think they're not the most approachable to start with.
Nie chcę tak powiedzieć to wprost, ale Ślązacy są <laughs> chamscy. Nie mają tej ogłady towarzyskiej, ale są za to, po prostu są uczciwi.
Że to jest przede wszystkim jakaś taka sumienna praca, że to gdzieś tam jeszcze wyniesione sprzed, z czasów z powstań i tak dalej, że jednak myślę, że tu Ślązacy są nauczeni takiej sumiennej pracy.
Ślązacy do tej chwili walczą wiecznie o swoje, dlatego że ciągle ich ciężka praca była im odbierana.
Tak się uważa, tak się uważa, że są, są takie wartości jak pracowitość, przywiązanie do, do kościoła, do ziemi. Natomiast Śląsk jest teraz tak przemieszany, że, że, że trudno mi powiedzieć, że to jest faktycznie coś, co, co nas wyróżnia tutaj na, na Śląsku.